Dzień dobry, witamy w firmie Energy Gaz Polska ponownie. Dzisiaj prezentujemy model e, samochodu Mazda sześć dwa i pół litra z silnikiem Skyactiv, to jest ten sto dziewięćdziesięciodwukonny motor. Mm, tutaj mm, mamy zamontowaną instalację PRINS D L M. E, jest to instalacja szóstej generacji, czyli ten ciekły wtrysk gazu. W komorze silnika dużo nie zobaczymy, gdyż system jest zabudowany i schowany pod akumulatorem. Natomiast takich rzeczy, które mogę Państwu tutaj powiedzieć i pokazać, jest komputer sterujący właśnie tutaj firmy PRINS. On zarządza przełączaniem się systemu między gazem a benzyną, bo tutaj paliwa muszą być wymieszane i odpowiednio podane do listwy wtryskowej wysokiego ciśnienia. Tam w głębi można sobie zauważyć, mamy pompę boost, która służy do przetłaczania, do pomocy przy przetłaczaniu e, gazu e, i benzyny. Chodzi tutaj o przełączanie się paliw. Tutaj mamy pompę e, wysokiego ciśnienia, do której właśnie, którą właśnie potrzeba e, zmodyfikować na e, potrzeby instalacji gazowej szóstej generacji. Ona ma dołączony dodatkowy przewód, do którym jest podłączana, podłączany gaz właśnie z pompy boost i później bezpośrednio tymi przewodami, tu jest taki przewód wysokociśnieniowy, tłoczy sobie gaz do wtryskiwaczy, które zamontowane są pod kolektorem ssącym i one już wtryskują gaz w formie, w formie ciekłej. Jeżeli chodzi o tutaj system, on kosztuje około dziesięć tysięcy złotych, natomiast jest to bardzo dobra alternatywa dla silników diesla w tym samochodzie, gdyż te silniki przy nowych samochodach również kosztują około dziesięć tysięcy złotych. No i bardziej myślę, że opłacalnym dla klienta, jak również dla później kolejnych użytkowników jest zamontowanie instalacji gazowej, gdyż ta instalacja zwraca się w granicach trzydziestu siedmiu tysięcy kilometrów. No i już później automatycznie samochód naprawdę jest bardziej oszczędny nawet niż diesel. Idąc dalej, tutaj pokażę, jak wygląda przełącznik. Jest on zamontowany tutaj w panelu między, między zmianą biegów a tej górną kontrol, konsolą. Zbiornik, wlew gazu mamy zamontowany przy wlewie paliwa. Natomiast jeżeli chodzi o zbiornik, jest to taki specjalny zbiornik, on ma pięćdziesiąt pięć litrów. Niestety no, jego tak zwanym troszeczkę minusem, aczkolwiek myślę, że nie jest to aż taki straszny minus przy tej ilości pieniążków, które zostają nam w kieszeni. Musi być troszeczkę zamontowany z podwyższeniem podłogi. To podwyższenie podłogi, tak jak tutaj Państwo widzą, jest już dodawane bezpośrednio przez firmę PRINS, a zbiornik ma specjalną taką budowę, żeby nie było też słychać dźwięku pompy, która w środku jest mm, zamontowana właśnie specjalnie po to, żeby przetłaczać ten gaz do listwy paliwowej.
Jest to pięćdziesięciopięciolitrowy zbiornik, czyli dający nam czterdzieści cztery litry gazu. I jak widzimy, to jest w zestawie specjalna podłoga, która tutaj tworzy równą, prostą powierzchnię, bo auto niestety nie pozwala na zamontowanie większego zbiorniczka bez podnoszenia tutaj tych wszystkich dywanów. Teraz takich ciekawostek. Silnik mający sto dziewięćdziesiąt dwa konie tutaj legitymuje się spalaniem benzynki na poziomie około dziesięciu litrów, więc to jest bardzo rozsądnie. Po zamontowaniu oczywiście gazu spalanie delikatnie wzrośnie do około jedenastu litrów. I tak, oszczędność na każdy przejechany tysiąc kilometrów daje nam dwieście osiemdziesiąt złotych. Cena zestawu w tym aucie, przypomnijmy, że to jest fabryczny zestaw, jest to dziesięć tysięcy pięćset złotych. Zwrot nastąpi po około trzydziestu siedmiu tysiącach pięciuset kilometrów. Zapraszamy na kolejne ciekawe auta.